Na rogu zatłoczonej ulicy w centrum Warszawy stała młoda kobieta, której oczy przepełniała rozpacz. W ramionach trzymała chorego labradora, który ledwo oddychał, jego futro mokre od potu i deszczu. Taksówka, którą właśnie zatrzymała, z piskiem opon podjechała pod krawężnik. Kierowca, mężczyzna po czterdziestce o chłodnym spojrzeniu i zmęczonym wyrazie twarzy, tylko zerknął na psa i niemal od razu skrzywił się z pogardą. Twój pies nie wejdzie do mojej taksówki. Powiedział z irytacją, nawet nie pytając, co się stało. Kobieta zamarła, nie dowierzając, że ktoś może odmówić pomocy w takiej sytuacji. Proszę, on musi pilnie do kliniki, ledwo oddycha, proszę pana, błagała, jej głos łamał się z rozpaczy. To nie mój problem. To nie transport dla zwierząt. Zamów sobie furgonetkę. Odburknął bez emocji, rzucając spojrzenie, które nie pozostawiało złudzeń. Ludzie zaczęli się zatrzymywać, przyglądając się scenie, ale nikt nie interweniował. Kierowca trzasnął drzwiami, a kobieta upadła na kolana, tuląc psa i szlochając. Nagle na ulicy zajechała czarna limuzyna z przyciemnianymi szybami. Samochód zatrzymał się dokładnie obok krawężnika, a z tyłu wysiadł starszy mężczyzna w eleganckim płaszczu. Poprawił rękawiczki i spojrzał na kobietę, potem na taksówkarza. Co tu się dzieje? Zapytał spokojnym, ale lodowatym tonem. Kierowca prychnął. Nie moja wina, panie, jakaś baba z chorym psem, myśli, że taksi to ambulans. Zaśmiał się szyderczo. Starszy pan nie powiedział ani słowa. Spojrzał na psa, potem na kobietę, której twarz była zalana łzami. Wziął telefon, nacisnął jeden przycisk i powiedział do słuchawki, Jacek, natychmiast. Kod czerwony, kierowca uniósł brwi. A pan to kto? Zapytał niepewnie, widząc, że sytuacja wymyka się spod kontroli. Właściciel firmy, dla której pracujesz, odpowiedział mężczyzna z lodowatym spokojem. Już nie pracujesz. Kobieta spojrzała zszokowana, próbując zrozumieć, czy to wszystko dzieje się naprawdę. Człowiek, który przed chwilą był przypadkowym przechodniem, nagle stał się kimś, kto w jednej chwili zmienił jej los. Proszę, pozwoli pani wsiąść. Jedziemy natychmiast do kliniki, powiedział mężczyzna, otwierając tylne drzwi swojej limuzyny. Kobieta weszła ostrożnie, trzymając psa na kolanach i rzuciła jeszcze ostatnie spojrzenie taksówkarzowi, który stał jak wmurowany. Kiedy samochód ruszył, w ciszy dało się słyszeć tylko nierówny oddech labradora. Mężczyzna w płaszczu wyjął z kieszeni małą butelkę wody i podał ją kobiecie. Jak długo on tak wygląda?
Zapytał łagodnym głosem. Od kilku dni, ale dziś było najgorzej. Nie mam samochodu. Tylko taksówki. Myślałam, że jej głos znów zadrżał. Zrobimy wszystko, żeby go uratować, powiedział mężczyzna. I wtedy padły słowa, które zmieniły wszystko, ten pies, ja go już kiedyś widziałem. Wewnątrz luksusowej limuzyny panowała ciężka cisza, przerywana tylko szorstkim, nierównym oddechem labradora, który leżał na kolanach kobiety. Kierowca pojazdu, wyraźnie zaniepokojony poleceniem swojego przełożonego, próbował nie odzywać się ani słowem, skupiając się wyłącznie na drodze. Mężczyzna siedzący obok kobiety, którego nazwiska nadal nie znała, co chwilę zerkał na psa z rosnącym niepokojem. Proszę mi powiedzieć prawdę, skąd pani ma tego psa? Zapytał nagle, nie podnosząc głosu, ale z wyczuwalną siłą w tonie. Kobieta spojrzała na niego z zaskoczeniem i przez chwilę milczała. To mój przyjaciel. Ma na imię Max. Znalazłam go w schronisku osiem lat temu. Był wtedy szczeniakiem i od razu wiedziałam, że nie mogę go tam zostawić. Mężczyzna skinął głową, jakby coś sobie przypominał. Czy ten pies, czy on kiedyś ocalił komuś życie? Zapytał cicho, niemal szeptem. Kobieta zmarszczyła brwi. Tak. Ale skąd? Urwała, gdy zobaczyła jego twarz zamyśloną, niemal przejętą wspomnieniem. Limuzyna skręciła ostro w stronę jednej z najlepszych klinik weterynaryjnych w mieście. Mężczyzna zadzwonił znowu. Przygotujcie salę operacyjną. I powiedzcie doktorowi Grabowskiemu, że ma natychmiast być na miejscu. Ton nie znosił sprzeciwu. Kobieta zaczęła coś podejrzewać. Kim pan właściwie jest? Zapytała niepewnie. Nazywam się Wiktor Kulczycki. Właściciel Kulczycki Taxi Group. I jak się okazuje, nie tylko spojrzał na nią badawczo. Max, ja myślę, że on kiedyś uratował życie mojemu synowi, słowa zawisły w powietrzu jak ciężka mgła. Kobieta zasłoniła usta dłonią. To niemożliwe, to było na plaży, chłopiec wpadł do wody, Wiktor skinął głową. Mój syn, Michał. Miał wtedy pięć lat. Ratownicy byli zbyt daleko. A pani pies wskoczył bez zawahania i wyciągnął go za rękaw bluzy. Prawda uderzyła jak grom z jasnego nieba. Oboje zamilkli. Kobieta zacisnęła powieki, a po jej policzkach zaczęły spływać łzy, tym razem nie z bólu, lecz z ulgi i wspomnienia. Ja wtedy nie wiedziałam, że to pan. Nie wiedziałam, że dziecko przeżyło, Wiktor pokiwał głową. Nie tylko przeżył. Dziś ma trzynaście lat. A na każdej urodzinowej kartce pisze: dziękuję temu psu, którego nigdy nie poznałem. Samochód zatrzymał się pod wejściem kliniki. Pracownicy już czekali z noszami. Delikatnie przejęli Maxa i wbiegli do środka. Kobieta chciała pobiec za nimi, ale Wiktor złapał ją za rękę.
Proszę chwilę zaczekać. Chcę coś pani pokazać. Zabrał ją na drugą stronę ulicy, do niewielkiej kawiarni, którą właśnie zamknięto na ich potrzeby. Tam, na stole, leżało stare zdjęcie, pies skaczący z molo w kierunku tonącego dziecka. To zdjęcie zrobił ktoś z przechodniów. Mam je zawsze przy sobie. Ale nigdy nie wiedziałem, kto był właścicielem psa. Kobieta patrzyła na zdjęcie w osłupieniu. To naprawdę Max, miał wtedy tylko rok, nie wiem, jak to się dzieje, ale chyba właśnie spotkaliśmy się z jakiegoś powodu, powiedział cicho Wiktor. W jego oczach pojawiła się łza. I nie wierzę w przypadki. W tej samej chwili jego telefon zawibrował. Odruchowo spojrzał na ekran, a potem zbladł. To z kliniki, odebrał i słuchał w milczeniu przez kilka długich sekund. Rozumiem. Już idziemy, odłożył telefon i wstał. Max przeżyje. Ale był o krok od śmierci, kobieta wybuchła płaczem i objęła go bez słowa. On odwzajemnił uścisk. Chciałem pani tylko pomóc, ale wygląda na to, że dług z przeszłości wraca do mnie właśnie teraz. Czas w klinice płynął powoli, niemal boleśnie. Kobieta siedziała na twardym, szarym krześle przy oknie, ściskając w dłoniach kawałek koca, który wcześniej przykrywał Maxa. Jej dłonie drżały, a łzy co chwilę cisnęły się do oczu, choć nie wypłynęły od razu. Wiktor milczał, siedząc naprzeciwko niej, ale jego spojrzenie mówiło więcej niż tysiąc słów. Obserwował ją uważnie, jakby chciał ją rozczytać, jakby pod powierzchnią tej niepozornej kobiety wyczuwał znacznie więcej niż tylko właścicielkę psa. Wie pan, nie wszystko w moim życiu było takie proste, jak dziś się wydaje, odezwała się w końcu cicho, patrząc gdzieś w przestrzeń. Max to nie tylko pies. On był moją jedyną rodziną, kiedy wszystko inne się zawaliło. Wiktor oparł się plecami o ścianę i skinął głową, dając jej przestrzeń do opowiedzenia swojej historii. Miałam kiedyś pracę, mieszkanie, nawet mężczyznę, z którym planowałam przyszłość. Ale los potrafi być przewrotny. W ciągu jednego roku straciłam wszystko. Najpierw pracę, potem mieszkanie, a on odszedł. Został tylko Max. Schronisko, w którym go znalazłam, groziło uśpieniem, bo nikt go nie chciał. Miał chorobę skóry i kulawą łapę. Ale dla mnie był najpiękniejszym stworzeniem, jakie widziałam. W jej głosie nie było żalu, była tylko wdzięczność. To on trzymał mnie przy życiu, kiedy spałyśmy na tylnym siedzeniu mojego starego samochodu. To on pilnował mnie każdej nocy, szczekając, kiedy zbliżał się ktoś obcy. To on przynosił mi buty, kiedy nie miałam siły wstać, łzy w końcu spłynęły po jej policzkach. Nigdy nikomu o tym nie mówiłam, bo nikt nie pytał. Do dziś dobrze, że teraz pani mówi, powiedział spokojnie Wiktor, jego głos był zaskakująco miękki. Bo ta historia musi być opowiedziana.
Nagle otworzyły się drzwi i do sali wszedł młody chłopak około trzynastoletni, z bursztynowymi oczami i książką pod pachą. Tato, to prawda? To ten pies? Zapytał niepewnie. Wiktor wstał. Michał, to Max. Pamiętasz, opowiadałem ci o nim. Chłopak podszedł ostrożnie do kobiety i położył rękę na jej dłoni. Dziękuję, że go pani uratowała wcześniej. I teraz kobieta była wzruszona. Nie potrafiła wydusić słowa, ale jej spojrzenie mówiło wszystko. Po chwili drzwi otworzyły się raz jeszcze. Weterynarz, doktor Grabowski, zdjął maskę i odetchnął głęboko. Max żyje. Przeszedł kryzys, ale jego serce nadal walczy. Potrzebuje czasu, ale będzie dobrze. Szok ustąpił miejsca ulgi. Kobieta wybuchła płaczem i opadła na ramię Wiktora. Ten objął ją, jakby była częścią jego własnej rodziny. Nie zostawię pani samej, powiedział stanowczo. Nie teraz, kiedy pani pies uratował moje dziecko, a pani uratowała go. Po raz pierwszy kobieta się uśmiechnęła, choć przez łzy. Wszyscy pytali mnie, dlaczego nie oddam Maxa, skoro nie mam pieniędzy. Ale jak się oddaje serce? Wiktor spojrzał jej w oczy. A może to Max miał pani serce w depozycie? I właśnie je oddaje z powrotem. Michał podszedł do kobiety i podał jej książkę. Zawsze piszę opowiadania. Może teraz napiszę jedno o Maxi. Mogę? Chwila była niemal nierealna. Troje obcych ludzi połączonych przez psa niepozornego, kulawego labradora, który raz uratował chłopca, a potem swoje życie dzięki kobiecie, której świat zdążył zapomnieć. Ale nie Wiktor. On czuł, że właśnie w tej chwili coś się wewnątrz niego zmienia. Wie pani, że w naszej firmie mamy fundację? Zapytał po chwili. Od dziś będzie się pani nią opiekować. I Max też, ja? Ale dlaczego? Bo zna pani wartość lojalności. I bo wiem, że pani nie zawiedzie, kobieta spojrzała na niego z niedowierzaniem. Ale ja nie mam doświadczenia, a kto potrzebuje doświadczenia, kiedy ma serce? Odpowiedział. I tym razem oboje się uśmiechnęli. Dwa tygodnie później, w siedzibie fundacji Max dla tych, którzy nie mają głosu, odbyła się mała, ale wzruszająca uroczystość. Na scenie, tuż obok pulpitu z mikrofonem, siedział Max już znacznie silniejszy, z błyszczącymi oczami i świeżą obrożą, na której widniał Groe, strażnik serc. Obok niego stała kobieta teraz już w dopasowanym, choć skromnym garniturze, z mikrofonem w dłoni, ale głosem wciąż pełnym emocji. Nigdy nie myślałam, że ktoś taki jak ja, ktoś, kto spał w samochodzie, może dziś przemawiać w miejscu takim jak to. Ale Max mnie nauczył, że lojalność, wierność i serce są ważniejsze niż adres zameldowania. Na widowni siedzieli pracownicy firmy, przedstawiciele miasta, rodziny, a nawet sam prezydent Warszawy. Wśród nich Wiktor i Michał, którzy obserwowali kobietę z dumą.
Na koniec przemówienia kobieta spojrzała na Maxa i powiedziała, a teraz to ty jesteś moim bohaterem. Gdy zeszła ze sceny, wszyscy wstali i zaczęli klaskać, ale wśród tłumu był ktoś jeszcze. Ktoś, kogo nikt się nie spodziewał. Taksówkarz. Stał z tyłu sali, skulony, jakby nie chciał być zauważony. Ale był. Wiktor podszedł do niego bez słowa. Przyszedłem przeprosić. I podziękować. Dzięki temu, co się stało, coś we mnie pękło. Zacząłem myśleć. Naprawdę myśleć. Wiktor milczał przez chwilę, po czym skinął głową. To dobrze. Wiesz, fundacja nie tylko pomaga zwierzętom. Pomaga też ludziom, którzy chcą się zmienić. Panie Wiktorze, czy, czy jest miejsce dla kogoś takiego jak ja? Zapytał taksówkarz niepewnie. To nie ja decyduję. Zapytaj ją. Taksówkarz podszedł do kobiety, która właśnie rozdawała dzieciom książeczki z historią Maxa. Gdy ją zobaczył, zaniemówił. Ona również zamarła, ale tym razem w jej oczach nie było już gniewu. Była tylko cisza. Nie proszę o pracę. Nie proszę o drugą szansę. Proszę tylko o możliwość przeproszenia psa. I pani kobieta spojrzała na Maxa, który nie spuszczał wzroku z mężczyzny. W jednej chwili podszedł do niego i położył głowę na jego nodze. Mężczyzna zaczął płakać. On, on mi wybaczył, widzisz, psy mają to do siebie, że nie chowają urazy. To my, ludzie, musimy się tego uczyć, odpowiedziała łagodnie kobieta. Tego samego wieczoru Wiktor zebrał zarząd fundacji i podjął decyzję, taksówkarz dostanie pracę jako kierowca dostawczy karmy i środków medycznych dla zwierząt w potrzebie. Ale pod jednym warunkiem: codziennie rano miał odwiedzać Maxa i wyprowadzać go na spacer. Niech ci przypomina, kim byłeś i kim możesz być, powiedział Wiktor. Mężczyzna przyjął to z pokorą i wdzięcznością. Po kilku dniach sam zaczął przyprowadzać bezdomne psy do fundacji, pomagając im znaleźć domy. Ludzie zaczęli go rozpoznawać nie jako tego, który wyrzucił psa z taksówki, ale jako tego, który sam nauczył się, jak wrócić na właściwą drogę. Fundacja Max rozrosła się do ogólnopolskiej organizacji, a historia kobiety, psa i właściciela firmy stała się inspiracją dla tysięcy. Napisano o nich artykuł w ogólnokrajowej gazecie. Wśród wielu listów, które przyszły do siedziby fundacji, jeden szczególnie poruszył wszystkich. Dziękuję, że przypomnieliście mi, że nawet najbardziej poranione serce może nadal kochać, podpisał emerytowany weterynarz, lat osiemdziesiąta siódma. Kobieta zachowała ten list w ramce, tuż obok zdjęcia Maxa i Michała, które wisiało nad jej nowym biurkiem. W ostatniej scenie filmu kamera powoli oddala się, pokazując wieczorny widok fundacji, psy bawiące się na wybiegu, ludzie uśmiechnięci, dzieci czytające książki, a pośrodku tego wszystkiego Max, leżący spokojnie na trawie. Tuż obok niego taksówkarz z kubkiem kawy i ciepłym kocem.
Obok kobieta, która kiedyś nie miała nic, a teraz miała wszystko, co naprawdę się liczy. A zza ogrodzenia obserwuje ich Wiktor, z uśmiechem na twarzy, trzymając rękę na ramieniu syna. Widzisz, Michał? Czasem trzeba tylko jednego psa, żeby zmienić cały świat.